Jezu, to jest part 2, bo tamten mi się wyłączył. Więc no, nakładamy to serce. Dajcie znać, czy będzie ładna. Teraz nakładam różowego. I z drugiej strony też nałożę różowego. Tylko na razie z tej strony muszę nałożyć go. O, miałam już to. Poczekajcie, bo trudno jest trochę z kamerą. Nałożyłam już. I z drugiej strony ten sam. O Jezus, spada mi. No trudno jest z kamerą, no. Dobra, na razie tak wygląda. Teraz nakładam te dwa. No, nałożyłam. Jak nie wiecie, co to jest, to leży mój ogon. Tam jest reszta. No, więc już nałożyłam, ale teraz nakładamy. Poczekajcie. Teraz nakładamy serca. I nakładamy drugie. Najgorsza ręka się trzęsie. Czekajcie. Dobra, zrobiłam. Nie wiem. Albo w sumie to nie wiem. Się okaże. Na razie nie będę mówić tej niespodzianki. Teraz jak zawiązywać bransoletki. Bierzecie dwa supełki. Albo jeszcze może <laughs> dokończę trochę tej bransoletki. Teraz wezmę ostatnie dwa koraliki. Te dwa białe. Dobra, tak się prezentuje i teraz zawiązujemy. Nie wiem, czy mi się uda zawiązać, bo mam takie małe. Tutaj te. O. I musimy zrobić najpierw tak i to musimy... O Jezus. No, przepraszam, bo mi się prawie rozpadła. Muszę to zrobić bez kamery. Skończyłam bransoletkę, wiem, mała, ale moja ręka też jest chuda. Tak jest grubsza, ale jak sama na nią spojrzę, to jest... Zobaczycie, że ona się na mnie zmieści. Bo ja to zrobiłam też z bardzo rozciągliwej gumki i właśnie się na mnie zmieściła. No. I tak, no skończyłam już bransoletkę, więc sobie tu jeszcze